I zobaczcie, tak wygląda mniej więcej czy zębatka, czy łańcuch po serwisie. No i pamiętajcie, że łańcuch nie może być za mocno naciągnięty w momencie, kiedy jest oparty o stopkę boczną. Pamiętajcie, że finalne sprawdzenie naciągu powinno być wtedy, kiedy siedzicie na motocyklu. Poskacz trochę, proszę. Widzicie? On im mocniej dosiadamy ciężar w dół, to wtedy on się napręża, nie? I zobaczcie, mniej więcej 2 cm. Docelowo, zaraz jak zejdzie, to powinno być troszeczkę 3-4, nie więcej, bo jak będzie za ciasno, to gwarantuję Wam, że rozwalicie sobie albo piast, albo łożyskę, coś się na pewno kopśnie. Więc tutaj na to zwróćcie uwagę. Teraz poproszę klienta, żeby zszedł i pokażę Wam, jak już jest na postoju. Tu już nie mamy ridera na ten i jest mniej więcej te 2 cm więcej. Pamiętajcie, żebyście nie dawali za dużo tego smaru. Minimalna ilość. Ja zawsze zalecam, żeby od jednego ogniwa zacząć, zrobić cały obwód i tyle. Bo pamiętajcie, im więcej, tym wtedy będziecie mieć bardziej uwalone zębatki, koło przede wszystkim. No, niepotrzebna robota. Ja teraz jadę sprawdzić prędkość maksymalną i już Was zapraszam na nowy odcinek. Prędkość maksymalna po dotarciu Bartona Rally 125.